Gdyby nie pan, byłoby już po mnie.
Drobiazg. Miałem złe przeczucie i wróciłem. Nie mogłem pana tak po prostu zostawić. Chodźmy. Ktoś na pana czeka.
Czy pana nazwisko Keps? Mam dla pana przesyłkę poleconą.
Nie mam pojęcia, jak się nazywam. Straciłem pamięć.
Ma pan uczciwą gębę. To z pewnością pana nazwisko. Proszę się tylko tu podpisać.
Keps. Pisze się przez jedno czy przez dwa P? 20 czerwca 1928 roku ukochanemu bratankowi przesyłam pozdrowienia z nadsłonecznego morza. Twoja ciocia. Szanowny pan Eugeniusz Keps. Ulica Belgijska 1, mieszkania 3.
Przepraszam za opóźnienie. Calutką drogę musiałem przebyć pieszo. Brak mi już sił.
Trzeba było wziąć taksówkę. Dam panu wizytówkę mojej korporacji.
Czyżbym odkrył własną tożsamość? Muszę się tego natychmiast dowiedzieć. Jedziemy!
Przestał oddychać. Miał pewnie ciężki dzień. Niech mi pan powie, dlaczego taki porządny człowiek jak pan zadaje się z takimi typami? Wpadłeś pan w złe towarzystwo. Lepiej poszukać sobie nowych znajomych.
Dziękuję za radę. Jeszcze raz za uratowanie mi życia. Obawiam się, że tym razem nie będę mógł zapłacić za taksówkę. Nie znam innych wierszy.
Nie ma sprawy, ja stawiam. Proszę jednak na przyszłość nauczyć się kilku, bo wie pan, bez poezji nie ma jazdy.
Mój Boże! Eugeniuszu, to ty?
Ciotka?
Boże, Boże, gdzieś ty się podziewał? Byliśmy zaniepokojeni.
Ja nie wiem, nie pamiętam, czy jestem w domu?
Co za głupie pytanie. Oczywiście, że jesteś w domu. Obrażasz mnie.